Mówicie, że nie pracuję? Że żyję na koszt waszego syna? Świetnie. Od jutra wynajmuję mieszkanie obcym ludziom, za pieniądze, więc pakujcie swoje rzeczy. Oznajmiłam teściowej. Teściowa zesztywniała, a jej partner rozszerzył nozdrza i ruszył w moją stronę. Ale ewidentnie nie spodziewał się, że cicha synowa jest zdolna do czegoś takiego. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Renata Sawicka przeszła przez salon bez słowa. Jej kroki były ciche, niemal niezauważalne, jakby bała się poruszyć cokolwiek w przestrzeni, która niegdyś była jej azylem, a teraz stała się polem minowym, pełnym spojrzeń, półsłówek i niedopowiedzianych pretensji. Meble stały tam, gdzie zawsze, ale układ nie miał już znaczenia, skoro wszystko inne się przesunęło. Nie fizycznie, lecz w powietrzu, między ludźmi, w napięciu, którego nie dało się już zignorować. Grażyna Sokołowska siedziała przy stole z filiżanką w dłoni. Trzymała ją jak insygnium władzy, z taką samą pewnością, z jaką oceniałaby niezadowalające wystąpienie w teatrze. Spojrzała na Renatę z chłodną rezerwą, a potem bez zmiany tonu rzuciła. Siedzisz godzinami przy tym komputerze. Jej głos był miękki, lecz podszyty krytyką. Wszystko to wydaje się takie nieuchwytne. Bronisław Kucharski, rozłożony wygodnie na kanapie, rzucił okiem na Grażynę i uśmiechnął się pod nosem. Z zadowoleniem dopowiedział. Prawdziwa praca zostawia odciski. Przeciągnął się lekko. A to twoje klikanie. To dla ludzi, którzy nie wytrzymują presji. Renata zacięła usta. Słowa cisnęły się do gardła, ale zatrzymała je siłą woli. W tej chwili nie chciała walczyć. Nie dzisiaj. Ale coś w niej drgnęło. Jakby granica została przekroczona. Ledwo dostrzegalnie, ale nieodwracalnie. Pracuję. Jej głos był cichy, lecz opanowany. I dokładam się do utrzymania tego domu. Grażyna uniosła wzrok powoli, niemal teatralnie. Spojrzenie miała chłodne, spokojne, wyważone. Waldemar zawsze utrzymywał ten dom. Jej ton się nie zmienił, lecz każde słowo uderzało jak młot. Nie myl udziału z odpowiedzialnością. Imię Waldemara Kubiaka zawisło nad rozmową, jak echo czegoś większego, czego nikt nie chciał wypowiedzieć na głos. Był nieobecny, a jego brak był coraz bardziej odczuwalny. Nie fizycznie, ale w pustce, jaką po sobie zostawił. To w tej pustce konflikt zaczął rosnąć. Cichy, powolny, ale prawdziwy. Wieczorem Renata siedziała sama w swoim pokoju. Telefon drżał w jej dłoni przez chwilę, zanim zdecydowała się nacisnąć zadzwoń.
Palce miała zimne, jakby to, co miała powiedzieć, zamarzło w niej już dawno, ale teraz musiało wypłynąć. Waldemar odebrał po trzecim sygnale. Jego głos był spokojny, nieco zmęczony, ale czujny. Czekał. Potrzebuję, żebyś mnie wysłuchał, powiedziała bez przywitania. Nie było w niej gniewu, tylko napięcie. Skumulowane dni, może tygodnie czekania, aż coś się zmieni. Po drugiej stronie zapadła cisza. Długa, nieprzyjemna. Ale w tej ciszy było coś więcej. Zrozumienie? Wyrzuty sumienia? Powinienem był to przewidzieć, powiedział w końcu. Nie jesteś sama. Jestem z tobą. W każdej decyzji. Renata zamknęła oczy. Nie wiedziała, co bardziej ją poruszyło. To, że zrozumiał, czy to, że nie musiała tłumaczyć wszystkiego od początku. Konflikt wciąż nie miał formy, ale już był. Obecny, wyraźny i nie zamierzał zniknąć sam z siebie. Nazajutrz przy śniadaniu atmosfera była jeszcze bardziej napięta. Grażyna nakładała dżem na kromkę chleba z precyzją chirurga, ale spojrzenia, które rzucała w kierunku Renaty, mówiły więcej niż słowa. Bronisław przeglądał gazetę, mrucząc coś o polityce, jakby próbował zająć przestrzeń dźwiękiem, by nie dopuścić do rozmowy. Waldemar dzwonił, powiedziała nagle Renata. Nie patrzyła na nich. Mówiła to do siebie, ale wystarczająco głośno, by usłyszeli. Bronisław uniósł wzrok z nad gazety. Grażyna nie przestała smarować chleba, ale jej ręka zadrżała ledwo zauważalnie. I co powiedział? Zapytał mężczyzna z udawaną obojętnością. Renata spojrzała mu prosto w oczy. Że mnie wspiera, że rozumie, co się dzieje. Grażyna odłożyła nóż na talerz z przesadną ostrożnością. Rozumie? Powtórzyła, jakby to słowo było nie na miejscu. Rozumienie to nie to samo, co działanie. A może właśnie działanie zaczyna się od tego? Odparła Renata, tym razem bez cienia wahania. Tego dnia nikt już nie powiedział nic więcej. Cisza była gęsta, lepka, pełna rzeczy niewypowiedzianych. Wieczorem Renata usiadła przy komputerze. Ekran świecił jasno, ale ona nie widziała słów, tylko myśli. Przez chwilę zawahała się, a potem zaczęła pisać. Nie do pracy, do Waldemara. Nie chodzi tylko o nich. To coś więcej. To dom, który zaczyna przestawać być mój. Ich obecność nie jest już chwilowa. To próba przejęcia, nie wprost. W milczeniu, w spojrzeniach, w przypominaniu, że to on utrzymywał ten dom, nie ja. Ale przecież ty wiesz, że ja też, że ja... Zatrzymała się. Cofnęła kilka słów. Przeczytała je jeszcze raz. Nie wysłała. Zamiast tego wstała i podeszła do drzwi. Nasłuchiwała. Kroki. Głos Grażyny zza ściany. Śmiech Bronisława.
Poczuła, jak coś w niej pęka. Mały fragment pewności, który do tej pory trzymał ją w równowadze. Nie mogła pozwolić, by to trwało. Otworzyła drzwi i wyszła z pokoju. Musiała coś powiedzieć. Cokolwiek. Choć jedno zdanie, które zakończy tę grę pozorów. Musimy porozmawiać, powiedziała w stronę Grażyny i Bronisława, którzy właśnie kończyli kolację. Ich spojrzenia spotkały się w ułamku sekundy. Coś w ich oczach mówiło, że czekali na ten moment. Oczywiście, odparła Grażyna spokojnie, odsuwając krzesło. Renata weszła głębiej do jadalni, czując, jak napięcie gromadzi się wokół niej. I wtedy, dokładnie w tej chwili, zadzwonił dzwonek do drzwi. Wszyscy zamarli. Kto to może być o tej porze? Mruknął Bronisław. Renata spojrzała na drzwi, nie ruszając się z miejsca. Może się wreszcie zacznie, powiedziała cicho, bardziej do siebie niż do nich. Drzwi nadal się powoli zamykały za plecami Haliny, gdy poranne światło obnażyło wszystko, co dotąd rozgrywało się za zasłoną pozorów. Renata wiedziała, że ta chwila, choć z pozoru krótka i niezauważalna, właśnie zmieniła reguły gry. Obojętne spojrzenie sąsiadki, jej milcząca obecność było bardziej wymowne niż jakiekolwiek słowa. To nie było już tylko napięcie wewnątrz czterech ścian. Teraz miało świadka. Grażyna zareagowała pierwsza. Jej głos był jak porcelana. Delikatny, ale kruchy od nadmiaru starannie dobranych słów. Bronisław ma trudny charakter. Wiem o tym, powiedziała z uprzednio zaplanowaną intonacją. Ale on chce dobrze. Dla wszystkich. Bronisław nie zaprzeczył. Przeciwnie. Uśmiechnął się krzywo, ale w tym grymasie nie było ciepła. Przesunął krzesło Renaty, jej miejsce pracy, o kilka centymetrów w bok. Gest był drobny, ale jego wymowa była brutalna. Wymazanie, przesunięcie granicy. Własność nagle stała się przedmiotem do przestawienia. Tutaj mniej przeszkadza, rzucił swobodnie. Użyjesz później. Renata nie zareagowała od razu. Poczuła to nie w krześle, lecz w sobie. Ta ingerencja nie dotyczyła tylko przedmiotu. To było symboliczne. Jakby jej obecność została zakwestionowana. To krzesło zostaje tam, gdzie stoi, powiedziała spokojnie, patrząc mu prosto w oczy. Bronisław obrócił się powoli, jakby mierzył ją wzrokiem. Zdajesz się zapominać, kto tu ma większe doświadczenie. Jego ton był lekko protekcjonalny, ale pod spodem tliła się irytacja. Renata nie spuściła wzroku. Nie musiała już tłumaczyć. To, co było oczywiste dla niej, musiało w końcu wybrzmieć, również dla innych.
Grażyna, stojąca obok stołu, skrzyżowała ramiona. Jej twarz przybrała wyraz spokoju, ale było w tym coś sztucznego, zbyt dokładnie wypracowanego. Jej słowa były miękkie, ale ostrzejsze niż wyglądały. Renata, czasem trzeba znać swoje miejsce. Słowo po słowie. Jak ukłucie szpilek w ten sam punkt. Nie chodziło już o sytuację, lecz o władzę. O dominację. I właśnie wtedy, zanim Renata zdążyła odpowiedzieć, w korytarzu rozległy się kroki. Obce. Pewne. Halina Maciejewska stała już w drzwiach, cicho jak cień, ale z uważnością, która nie pozostawiała złudzeń. Jej wzrok przesuwał się po twarzach, po detalach, których nie dało się zamaskować. Nikt się nie odezwał. Czas zamarł. Renata zrobiła krok w bok, prostując plecy. Spojrzała na Halinę, ale nie prosiła o pomoc. Jej głos był cichy, ale pewny. On mnie zastrasza. We własnym domu. A on tu nie mieszka. Bronisław uniósł brwi, jakby nie wierzył, że padły te słowa. Przez ułamek sekundy zawahał się. I to wystarczyło. Jego pewność siebie została naruszona. Halina nie ruszyła się. Nie weszła. Nie wyszła. Jej obecność była jak test. Czekała, czy ktoś powie prawdę, czy będzie udawał. Grażyna, jakby wyczuwając groźbę w tej milczącej obecności, wzięła głęboki oddech i spróbowała zmiękczyć sytuację. Nikt cię nie zastrasza, Renata. Nie przesadzaj. Źle to interpretujesz. Ale Renata nie spuściła wzroku. Nie interpretuję. Ja to czuję. Cisza, która zapadła po tych słowach, była inna. Już nie neutralna, już niebezpieczna. Coś się zmieniło. Nie na zewnątrz, lecz wewnątrz. Każdego z nich. Jakby każde z tych słów wypaliło ślad, którego nie da się cofnąć. Po kilku sekundach Halina skinęła lekko głową i odeszła bez słowa. Ale jej spojrzenie zostało. Bronisław podszedł do okna i odwrócił się tyłem. Grażyna próbowała udawać, że nic się nie stało, ale jej palce błądziły po blacie stołu, szukając jakiegoś punktu oparcia. Renata usiadła na swoim krześle, dokładnie tam, gdzie stało wcześniej. Nie musiała go przesuwać. Samo to, że tam siedziała, wystarczyłoby powiedzieć wszystko. Tego wieczoru Waldemar zadzwonił ponownie. Co się dzieje? Zapytał bez wstępu. Jego głos był inny niż poprzednio. Już nie zaskoczony, ale zdeterminowany. Renata nie mówiła od razu. Siedziała w ciemności, słuchając jego oddechu.
To się rozkłada od środka, powiedziała w końcu. I ja też się rozkładam. Albo przynajmniej zaczęłam pękać. Chcesz, żebym przyjechał? Chcę, żebyś zrozumiał, że oni próbują mnie wykreślić z własnego życia, z twojego też. Wiem, ale nie mają do tego prawa. A ty? Zapytała. Ty masz? Zapadła cisza, głębsza niż poprzednie, gęstsza. Nie wiem już, co mam prawo robić, a czego nie, odpowiedział. Ale wiem, że to wszystko nie skończy się samo. Renata zamknęła oczy. Nikt już nie miał wątpliwości, że to nie są chwilowe spięcia. To był układ sił i w tym układzie każdy coś ukrywał. Następnego dnia, podczas gdy Bronisław siedział w kuchni nad rozłożonymi dokumentami, a Grażyna rozmawiała przez telefon z kimś, kogo głos brzmiał zbyt znajomo, Renata weszła do pokoju i wzięła coś z komody. Starą kopertę, złożoną i pożółkłą. W środku były zdjęcia. W jednym Waldemar i Grażyna, zbyt blisko. W drugim Bronisław i Waldemar, twarze poważne, a w tle coś, co wyglądało jak plan budynku. Renata patrzyła na te zdjęcia długo. Zbyt długo. Zrozumiała. Nie chodziło tylko o mieszkanie. Nie chodziło tylko o obecność. To było coś większego, coś zaplanowanego. A ona była przeszkodą. Schowała kopertę do torby. Nie miała jeszcze dowodów, ale miała intuicję. I teraz już nie zamierzała milczeć. Wyszła z pokoju. Bronisław spojrzał na nią, ale nie odezwał się. Grażyna zakończyła rozmowę i spojrzała z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Wszystko w porządku? Renata odpowiedziała po chwili bez emocji. Teraz tak, bo wiem, czego szukać. I wtedy rozległ się kolejny dzwonek do drzwi. Renata ruszyła pierwsza. Czuła, że tym razem to nie sąsiadka. Dźwięk dzwonka odbił się echem w napiętej przestrzeni. Renata ruszyła pierwsza do drzwi, wiedząc, że ten moment wyznaczy granicę, której już nikt nie cofnie. Gdy otworzyła, stanął przed nią mężczyzna o twarzy zmęczonej, ale skupionej. W jednej dłoni trzymał torbę z narzędziami, w drugiej notatnik. Renata Sawicka? Zapytał rzeczowo. Przyszedłem w sprawie zlecenia. Zdzisław Wysocki, ślusarz, który nie zadawał zbędnych pytań. Działał szybko, z doświadczeniem człowieka, który nie musi rozumieć sytuacji, by wiedzieć, że ktoś właśnie odzyskuje kontrolę nad swoim życiem. W salonie Bronisław zamarł. Jego dłoń drgnęła na oparciu fotela. Patrzył na mężczyznę w progu z mieszaniną napięcia i niedowierzania, jakby obecność obcego była pogwałceniem niewypowiedzianych zasad. Grażyna siedziała sztywno przy stole, ramiona złożone, usta zaciśnięte, a w oczach niemal religijna obraza.
Halina, która pojawiła się chwilę później, stanęła nieco z boku, przy framudze drzwi. Nie odezwała się, ale jej obecność, znów cicha i nieproszona, miała ciężar, który trudno było zignorować. Była świadkiem. Obserwatorką. Nie wybierała stron, ale rejestrowała każdy szczegół. Zdzisław wszedł, nie czekając na zaproszenie, i od razu podszedł do drzwi wewnętrznych. Z torby wyciągnął narzędzia, klucze, śrubokręty, nowy mechanizm. Metaliczny szczęk wybrzmiał w przestrzeni jak dźwięk cięcia. Nie drzwi, lecz historii, która właśnie się kończyła. Renata stała z boku, spokojna, wyprostowana. Nie odwróciła wzroku, gdy Grażyna wstała i zbliżyła się do niej. To naprawdę nie jest konieczne, powiedziała miękko, z nutą starannie skrywanej paniki. Możemy usiąść, porozmawiać. Tak po prostu. Renata spojrzała jej w oczy bez cienia wahania. Rozmawiałyśmy, odparła. Ale tylko ty mówiłaś. Ja byłam tylko tłem. Grażyna zamarła, jakby usłyszała coś, czego nie chciała nigdy przyjąć do wiadomości. Bronisław podniósł się z fotela, ale nie ruszył się z miejsca. Jego ręce zacisnęły się w pięści, ale wiedział, że żaden gest siły nie zmieni już sytuacji. Jego pozycja, zbudowana na obecności, presji i insynuacjach, właśnie się rozpadała. Zdzisław pracował metodycznie, śrubka po śrubce, usuwając stary zamek, jakby pozbywał się przeszłości. Dźwięki metalu o metal, kręcenie cylindra, kliknięcia. Wszystko to brzmiało jak rytuał oczyszczenia. W końcu podniósł wzrok. Gotowe. Wyciągnął nowe klucze i podał Renacie. Teraz to pani decyzja. To była tylko techniczna uwaga, czysta informacja. Ale zabrzmiała jak werdykt, jak wyrok ostateczny. Renata wzięła klucze i nie powiedziała nic. Nie musiała. Ten gest wystarczył, by pokazać, kto ma prawo decydować, kto odzyskał głos. Zdzisław skinął głową, spakował narzędzia i wyszedł. Halina spojrzała na Renatę jeszcze raz, tym razem inaczej. Nie było już w jej oczach biernego zainteresowania. Był szacunek. Noc minęła w milczeniu. Nazajutrz rano Renata usłyszała kroki na korytarzu. Wyszła z pokoju i zobaczyła Grażynę i Bronisława z walizkami przy drzwiach. Oboje ubrani formalnie, jakby wyjazd miał być manifestem godności, której usiłowali się kurczowo trzymać. Nie padło ani jedno słowo. Ani tłumaczenie, ani oskarżenie. Grażyna jako pierwsza położyła rękę na klamce. Spojrzała w bok, nie na Renatę. Jej twarz była nieruchoma, ale w oczach błysnęło coś, co przypominało utraconą kontrolę. Coś, co przez całe życie trzymała w ryzach. Bronisław stał nieco za nią, wycofany, bez tego ciężaru obecności, który wcześniej narzucał wszystkim w pomieszczeniu.
Był tylko sylwetką z walizką. Niczym więcej. Renata nie zatrzymała ich. Halina znów była przy framudze, niemal jak cień. Obserwowała ich przejście przez korytarz. Nie miała w sobie triumfu, tylko świadomość, że coś się zakończyło i nie będzie powrotu. Drzwi się zamknęły. W powietrzu zapanowała cisza innego rodzaju. Nie była to pustka. To był oddech. Pierwszy prawdziwy oddech domu od miesięcy. Cisza bez napięcia, bez osądu. Cisza, która mówiła, że wszystko, co należało powiedzieć, już wybrzmiało. Renata stanęła przy drzwiach, trzymając w ręku klucze. Przez chwilę nie ruszała się. W myślach przetaczały się obrazy. Krzesło przesunięte kilka dni wcześniej. Zdjęcia. Głos Waldemara. Spojrzenia Grażyny. Wszystko to, co musiała przeżyć, by dojść do tego momentu. I wtedy jej telefon zawibrował. Spojrzała na ekran. Wiadomość od Waldemara. Będę dziś. Musimy porozmawiać. Twarzą w twarz. Renata nie odpisała od razu. Przez dłuższą chwilę wpatrywała się w ekran, a potem powoli schowała telefon do kieszeni. To nie był koniec. To był próg nowego początku. Waldemar Kubiak zjawił się później niż zapowiedział. Renata nie czekała przy drzwiach. Nie miała już potrzeby wyprzedzać niczyich kroków. Usłyszała odgłos klucza w zamku, tego nowego, który sama kazała zamontować. I wiedziała, że teraz każdy, kto przekracza próg tego mieszkania, robi to według jej zasad. Wszedł bez słowa. Torby nie miał, tylko lekko wilgotne włosy i twarz, na której odmalowywała się mieszanka napięcia i ulgi. Zatrzymał się na środku salonu. Nie zbliżał się do niej, nie próbował skrócić dystansu. Po prostu patrzył. Powinienem był to dostrzec wcześniej, powiedział w końcu. Głos miał suchy, niepewny, ale nie szukał obrony. Renata nie odwróciła wzroku. Teraz widzisz. Nie było w jej głosie ani chłodu, ani złości. Tylko fakt. To wystarczyło. Waldemar skinął głową powoli. Odsunął krzesło, usiadł przy stole naprzeciwko niej. Żadne z nich nie zaczęło od usprawiedliwień. Nie było potrzeby. Cokolwiek zostało zbudowane między nimi kiedyś, teraz wymagało nowego fundamentu. Tamte dawne wyjaśnienia nie miały już wartości. Moja matka powiedziała, że ją wyrzuciłaś, powiedział spokojnie. Ale już wiem, że to nie była ucieczka przed nią. To była obrona siebie. Renata skinęła głową. Odpowiedziała bez litości, ale i bez triumfu. Potrzebowałam tutaj być, naprawdę być, nie tylko funkcjonować między nimi. Potrzebowałam przestrzeni, w której mogę oddychać bez pytania, czy mam do tego prawo. I masz, powiedział cicho. A ja Muszę się nauczyć być obok ciebie, a nie ponad tobą. Słowa zapadły między nimi jak fundament, który wreszcie się ułożył. Nie było uniesień, nie było pojednania z łzami, ale była prawda. A prawda, nawet najcichsza, jest głośniejsza niż wszystkie krzyki. Waldemar opuścił wzrok, spojrzał na dłonie splecione na stole. Było w nim coś, co zniknęło wiele miesięcy temu. Może pokora, a może gotowość. Nie próbował odzyskać autorytetu, nie chciał przywracać porządku. Po raz pierwszy nie przyszedł z odpowiedziami, ale z pytaniami. Renata wstała, podeszła do okna, jakby musiała upewnić się, że to naprawdę się dzieje. Nie dlatego, że czekała na ten moment, ale dlatego, że przestała w niego wierzyć. A teraz, bez teatralnych gestów, bez patosu, on po prostu był. Myślałam, że jak odejdziesz, wszystko się przewróci, powiedziała cicho. Ale to dopiero wtedy zaczęłam siebie budować. Kiedy nie było komu mnie uspokajać, tłumaczyć mi, że przesadzam, albo że powinnam ustąpić. Zrobiłam to, co musiałam, Waldemar. Nie żeby coś udowodnić, tylko żeby się nie zniknąć. Waldemar podszedł, ale zatrzymał się w bezpiecznej odległości. Spojrzał na nią z uwagą, której wcześniej brakowało. Nie chcę, żebyś już kiedykolwiek musiała walczyć o swoje istnienie. Zwłaszcza nie w swoim własnym domu. Renata spojrzała mu w oczy. Nie musiała pytać, czy mówi szczerze. Nie chodziło o jego słowa. Chodziło o to, że wreszcie umiał milczeć w sposób, który dawał przestrzeń, a nie ją odbierał. W tamtej chwili nie rozstrzygała się przeszłość. Ona już była zamknięta. Nie chodziło też o to, czy mogą razem odbudować to, co było. Bo to, co było, umarło pod ciężarem niedopowiedzeń i dominacji. Teraz chodziło tylko o jedno. Czy umieją siebie uszanować? I wtedy wszystko się domknęło. Cicho. Bez deklaracji, bez dramatyzmu. Zwyciężyli nie nad Grażyną, nie nad Bronisławem, nie nad wspomnieniem tej zimnej obecności, która przez miesiące zżerała każdy kąt mieszkania. Zwyciężyli nad ciszą. Nad tym, co niewypowiedziane. Nad tym, co przez lata było spychane do wewnętrznych korytarzy serca. Renata wiedziała, że to nie jest moment odzyskania kontroli nad przestrzenią. To był moment odzyskania siebie. Bez kompromisów, bez połowiczności. I nie zamierzała już od tego odejść. Podniosła klucze, które leżały na stole. Przycisnęła je do dłoni, a potem spojrzała jeszcze raz na Waldemara.
Jeśli chcesz być częścią tego, co teraz buduję, powiedziała powoli, to musisz wiedzieć, że nie ma już miejsca na półprawdy. Nie nazywam tego domem, jeśli muszę się w nim kurczyć. Waldemar pokiwał głową. Chcę być tam, gdzie jesteś ty, ale tylko wtedy, gdy nie musisz mnie tłumaczyć światu, ani sobie. Wtedy się uśmiechnęła. Po raz pierwszy nie dlatego, że trzeba było, ale dlatego, że miała na to miejsce. W tym ułamku sekundy, w tej zwyczajnej ciszy między słowami, zakończył się rozdział, który zbyt długo trwał. Renata nie musiała już bronić się przed obecnością innych. Nie musiała podnosić głosu. Wystarczyło, że trwała i tym razem, naprawdę, świadomie, spokojnie, postanowiła pozostać cała.